Dzień dobry wieczór i witam w kolejnym Tenchu dwa. Będziemy psi, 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 psi. Zobaczymy, co tam nam przy, przyniesie los. Aha, tutaj War Camp. Będziemy iść na wojnę? Rikimaru! Będziemy iść na wojnę! <clears throat> O, teraz skrzyczę, ale... <laughs> No nie płacz, stary, ja nie da!
Oh, my castle burns. All is lost. If only these tears could quench the flames. My lord. What a pathetic being I have become.
Poklep go po pleckach, to przytul go!
Are you all right?
Sekiya, I am glad to see you alive.
Spoko, nic mu nie jest. Jak na to, co tam go wujek dziabnął, to on se tak śmiga jak...
You must be Rikimaru. Jubei told me how you saved Lord Gohda's life. I am in your debt.
Ło, plotki się szybko roznoszą.
Saved? It was my sword that... Sekiya, where are Kei and Kiku?
Oh, my lord, they, um...
What is it? Tell me!
Gadaj, ziom, a nie trzęsiesz głową, jakby cię kark bolał.
My lord, I regret to inform you that your wife, Lady Kei, has been killed, and your daughter, Princess Kiku, kidnapped.
No. O nie. Wow, ale to w sumie on się powinien ucieszyć, bo...
Ayame is chasing the kidnapper.
Zginęła jego żona, to sobie mogę wziąć nową i nie muszę...
But, my lord, the kidnapper, the murderer, is your uncle, Motohide.
A, no, znaczy no, bardzo mi przykro, że zginęłaś.
What? Motohide? It is my fault, my lord.
A, a córkę mu porwali, to już gorzej.
I should have been there. It is no fault of yours, Rikimaru. The blame is mine, and I must bear it alone.
Wow. Co on tak na kolanach pada?
My lord.
Ej, w kościele się tak nie tłucze o ziemię.
My lord, the enemy has taken advantage of the rebellion to move against us.
Dzwonki symbolizują upadek na kolanach.
Toda's troops have crossed our border.
Dobrze, no dobrze, już zaraz pójdziemy.
What is your command?
Wypijemy twoje zdrowie i pójdziemy.
Toda thinks my uncle's treason leaves us helpless? I'll kill that coward myself!
Wow. No, jakbyś, jakbyś nie był dziabnięty i nie podtykał się o swoją spódnicę, to byś go samemu zabił, ale on się w ogóle bardzo dobrze trzyma na te obrażenia, które otrzymał w, w poprzedniej misji, tak?
I will find Toda Lagoi. His head.
I białe skarpetki, śnieżno-białe skarpety.
Rikimaru? Please, my lord, if you die this day, Sire Motohide will rule.
Jestem pod wrażeniem naprawdę, że w takim błocie potrafił utrzymać czystość tych skarpet w najwyższej jakości.
Spójrz, nawet trudne do usunięcia plamy z jajka, krwi czy wiśni. Z lewej prane w zwykłym proszku. Plamy zostały. Z prawej wyprane w proszku Ariel. Pranie czyste jak łza i bez namoczenia.
Aha, pójdziemy zamordować tego.
Toda!
Tego wujaszka wstrętnego, ślicznie.
Time is at hand.
No drzyj jeszcze mordę bardziej, żeby ci zobaczyli. Rikimaru, no wiesz co. No wiesz co, ziom. A, możemy sobie w końcu wybrać nasz prowiant na podróż. To biorę suchy sok i, i w sumie wezmę jeszcze może shurikeny. I let's go. Zmykamy na tą podróż do naszego wujaszka, znaczy właściwie nie naszego. To jest blisko już typiarz, więc ja sobie przykucnę przy wyciętych drzewach lasu deszczowego. W sumie to deszcz pada, burza w sumie, bu, burza, no nie, nie, nie. <laughs> Czemu musimy akurat w burzę chodzić?
Czemu akurat zasuwać muszę w taką deszczową noc? Chciałbym usiąść se przy tobie i popatrzeć na ten kloc. A nie będziesz na mnie patrzał, bo nie jestem taki łatwy, żeby na mnie patrzeć. Usiądę sobie tutaj, z koło pieńka. Wow, jest typiusz. No, nie kryj się, nie kryj się za tym parawanem. Widzę cię, jak zmieniasz majtki. Na plażę bym chciał z tobą iść, z tobą iść, z tobą iść, z tobą iść. Jest już, jest już ciemno, ale wszystko jedno, bo uciętą głowę masz. Wow! I wyleciał nawet keczupior. Wow, ale tak malutko troszeczkę. Tak, tak pici pici, na spróbę tylko. Aha. Jak są te stery z McDonalda. No, no, no. Dobrze, bo to jest kolejny typiorz, więc trzeba uważać i stanę sobie za tą ścianą parawanową. I jesteśmy blisko. Jestem blisko twojego łożysko. Wow. I czy, czyżby był w dole? Jest. Typiorz, Tino! Zaufałem twojej dzidzie, a ona dzidzie? Dzidzi, dzidzi? No. Kurde, nie mogliśmy wybrać lepszej pogody na tą podróż tam do tego wujaszka. Do wujka zwykle się jedzie w śliczną pogodę, wszystko towarzyszy, wszystko jest po naszej myśli. A to jest tak, że trzeba się pierdolić w kaloszach. I do tego jeszcze burza naparza, a ja się burzy boję. Pioruny siarczyste, ogniste tłuką się do naszych okien. Aha, aha, aha. Jest już ciemno. Tu, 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 tu. Yeah! Ucięta główka. Hej, hej, hej. Natańczymy jeszcze sobie. Kankana, kankana. Na jego zwłokach. Hejdana, hejdana. Ech. Obserwuję twoją daily routine. Ale ty się musisz narobić, człowieku. Kilometrów to ty se nabiegasz. On się tak rozgląda. Coś kombinujesz. Kombinuję, jak się dostać do ciebie. Yo! Wow, ale bluznął. Całe szczęście, że pada deszcz. Będzie zaraz posprzątane. Wow, prawie, prawie by błysło. Nie wierzę, jak mnie zauważył ktoś! Jakim cudem? Gdzieżeś jest ten typiorz, który mnie mógł dostrzec? <gasps> Tutaj jest! Nie wierzę! Aha. To jest łucznik jeszcze na dodatek. Ale on nie potrafi chodzić, no tak. Ja wiem, oni zatrudniają niepełnosprawnych, żeby im po prostu benefity szły z zusu. I z urzędu pracy. Zrozumiałem to w pełni, to rozumiem. Też chciałbym dostać część tych benefitów, więc się dołączę do waszej... Jest! Zdążył jakoś, uciął go. Całe szczęście. Pochlastał go. Jak kebaba.
Co znowu? Jakie tratatata? Potrąciłem coś po drodze, czy co? Oj, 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 ja, ja tu jestem... Nie mam się gdzie dobrze skryć. Schować się przed tym światem. Wciu! Nic nie miał ten typiarz, czy co? Ops. Mhm. A jest, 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 jest. Przyjaciel nasz kolejny. Chciałem dostrzec się w tobie. Chciałbym zostawić swój ślad w tobie. Czyli w sensie, no. Tak, uciąć go mieczem, dokładnie. Deszcze niespokojny. A my na tej dupie zaraz ci utnę zupę. Wow, zupa wyleciała. Soczysta pomidorowa. Z koncentratem srebrzystym.
Zupy zjedz talerz gorącej, pomidorowa, przynajmniej dobra.
On jest za tą wieżą, czy coś? Tak. Jezus! Uciekaj! No, całe szczęście się udało. A, bo jesteś tutaj. Jesteś blisko mnie. Chciałbym dotknąć cię, spojrzeć w twoje oczy. Myślę, że mnie tym zaskoczysz! Wow, całe szczęście, aż się cutscenkę przeoczyłem. Aha. Mhm. Rozplanowałem to, ale on się tylko obraca o dziewięćdziesiąt stopni. Ma problemy z, z tymi. Nie ćwiczył na tym takim ślizgającym się czymś do, do, do bio-, robienia bioderek. O! Czy mnie zauważył? Nie. <laughs> Ach, te drzewa. One zawsze... Akurat się tak zdarzyło, że te drzewa mają odpowiednią grubość, aby pomieścić moją sylwetkę. Czy to przypadek, czy nie? Czy może ja jestem takim człowiekiem zrodzonym przez naturę? Człowiekiem, którym, która natura zgrywa się jednością ze mną, z dupą i kurde, jakim cudem, skoro profilem stał! Dobra, mniejsza, zamordowany i tak. Trudno, krew się przelała. Nie ma co świszczyć i błyszczyć, i płaszczyć, i gwiżdżyć. Tak blisko, tak blisko jak ja. O jest! Jak miło cię spotkać, przyjacielu. Zawsze chciałem cię poznać bliżej. Ale zginąłeś. Wybacz. Wow, nie spadł! Wow, poleciał jego zwłoki.
A, tutaj już nic nie ma. To ja sobie jumpnę. Upsa! Coraz, coraz mniej tutaj tych okolicznych przyjaciół. O, jest za ścianą. Aha, dobra. Jakby tu go obejść? Ech, on ma dwa sierpy. Solidaryzuje się z, z komunizmem. Przyjacielu, nie smutno ci tak, tak samemu tam czyhać? Ja chciałbym ci dotrzymać towarzystwa, potrzymać cię za rękę, być razem z tobą w twoich trudnych i tych nietrudnych chwilach, lecz wybacz, nie byliśmy jakby pisani sobie. Musiałem ci uciąć główkę. I znowu ktoś się orientuje, że coś nie gra, bo ten znowu jest ten wykrzyknik z pytajnikiem. Nie wiem, co ja zrobiłem złego, że akurat mnie tym chlastają. Wow, zbliża się w moją stronę. Ale jest dość jednak daleko, że go nie dostrzegę. Nawet oczami moich myśli. Mhm. A to dobra, może tutaj pod górę trzeba iść, nie? Tak, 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 to będzie tutaj. Tylko żebym się na nikogo nie nadział. O nie, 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 nie. Tutaj sobie stanę, o tu. Ehehe. Przyjacielu, no jakby ci to powiedzieć? Ech. Nie zobaczysz mnie nawet w swoich snach, w swoich snach, w swoich koszmarach. Wow. Znowu uciąłem sobie cutscenkę przez przypadek. Jestem zbyt agresywny, za, za dużo razy naciskam. Przepełniony agresją. Mhm. Tutaj nic nie ma. W tą stronę nie. Stanąć za drzewem. To jest zawsze rozsądne rozwiązanie, żeby stanąć za drzewem. Wow. Wow, mało mi się... Ledwo mi się udało. Tak dosłowne kroczki tyci tyci tip-topy. Bo ten pan typiarz, on tu idzie w moją stronę. No nie wierzę! Oni przez kałużę mnie widzą, ale mnie ukroił! Uuu. Aż, aż się zemściłem na kartonie. <laughs>
Do wesela się zagoi!
Chodź się podpal. Ognisko. No jaki taktyka. Widzę, że trenowałeś coś jednak. Nie obijałeś się na tych ćwiczeniach. Wow! No i dobra, pokrojony. Jeszcze nie? No i dobrze. Nara trzy. Czy to jest jakieś prezenty są? O, wezmę sobie. Wow, granat był w środku. Wow, dziękuję. W końcu ktoś mnie poratował. Jacy oni są mili, zostawiają mi prezenty specjalnie dla mnie. O, jestem całkiem blisko. Wyczuwam twą obecność, przyjacielu, w różowych majtkach, w prześcieradle cudownym. <laughs> Na oczach tego drugiego! Jak miło! Spojrzałeś, że twój przyjaciel upada, a ja zatańczyłem jeszcze na jego zwłokach przy tobie. To się nazywa dance moves. Tu, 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 tu. Ała! No i co, że nie mogę escape'ować? Ja mam więcej H P niż ty, cwaniaku. Ała! Kurde! Musimy się tłuc, możemy to rozwiązać w jakiś sposób polubowny, może korespondencyjnie na przykład, co? No dobra, jest. Zamordowany. Piję soczek cytrynowy. Już trudno. Ech, Jezus, ilu tu ich jest. Ale jeden koło drugiego, jak chamsko. Ech, dobra, bo dalej mnie ktoś obserwuje. Cały czas oczekuję, że oni mnie czymś poczęstują. No dobra, dali granata, ale... Ja mam jestem bardzo zachłanny. Tu jest jakaś brama wjazdowa. I się tak obawiam, że ktoś tu będzie na mnie czyhał. No. O. Coś się przywiesiło. No. No i co to? Co, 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 co? Wow! O nie!
I am Sparrow.
Jesteś kobietą czy facetem?
You may not beyond this.
A, dobra, typiarz.
Stand aside. What's your hurry, hero? Stay and
Siedział sobie na drzewie jakiś człowiek z dżungli. Prawdziwy. Mógłbym mnie zamordować z tego drzewa, ale nie! Będzie to pojedynek harcer, harcerski. Op, hopsa! Tutu! Ty, on jest szybszy ode mnie, nie wierzę. Dobra. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? On rzuca scyzorykami, czy mi się tylko wydawało? No weź, nie mogę go obejść. Jeszcze ma kopniaczki. Ile on ma życia, widzicie to? Jezus, granatami przypieprzył, płonę cały. Płonę. Chodź, chodź, chodź. No nie wstydź się. Nie wstydź się czystej walki. Czystej jak moja dup. Mahahaha! Chcesz rzucać granatami? Nie ma tak dobrze w życiu ze mną! Ała, ała, nie! Wow! Wow, wiła, zaraz zginę, nie! Uff. Dobra, pij sok cytrynowy, sok cytrynowy!
Nowych, zdrowych, owocowych.
Soki i desery bobowy powstają z najlepszych
But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end. What's your hurry, Stay.
Odsuń się, ziomalu. Może napijemy się razem amolu. <laughs> Widać, że nie, nie, nie lubi żartów. Wow, dobra, muszę się wziąć za siebie. No, come on. Ha, ha! Pierwszy cios, first blood. Nie wierzę, co on mi zrobił z granata prosto w machę. Wow. Coś tak czułem, że z nim nie będzie prosto. Sam się podpaliłeś? To rozsądnie dla ciebie. Wow, smoke bomba puścił. Takie pierdy. Co tam jeszcze masz? Co tam jeszcze masz? Nie wierzę! Widzieliście, co on mi zrobił? Dobra, zmykam, żeby się napić syropu! Na kaszel! Srebrzysty Akodin pomógł mi wreszcie na ten kaszel. Kurde! No jak ja mam... Jak ja mam go w ogóle zaatakować, jak jest on szybszy ode mnie i jest zawsze za mną? Jeszcze rzuca jakimiś dziadostwami we mnie. Shurikenami we mnie rzucasz? Chodź tu, stań do walki. Kajżeż ty jest. Kajżeż ty. Za mną, oczywiście. Za plecami mi stanął. Aha. No przytnij się, przytnij się na tych barierkach. Widzieliście, on dwa razy szybciej wstaje niż ja. Jakim w ogóle... Ech, te kopniaczki. To jest to, co uwielbiam. Zawsze w tych bossach z Tenchu. A, po pleckach klep, klep! Ha! Tupa! Co się stało? Nie chcesz się już dalej prać? Nie wierzę! Jeszcze bym go zarąbał.
You're good, little ninja.
No.
One day you might actually become a worthy opponent for me.
Wow. Wow, a żeś nagadał się...
Come back!
Ach, on mi przypomina czarnego, bo on też tylko przychodził, pogadał i poszedł.
Forget it. I've got to stop Toda. I'll get Suzaku some other day.
A, będziemy się z nim mierzyć kiedy indziej. Czyżby to za tymi parawanami był e, właśnie ten ten war camp, o którym mówili?
Looks like you paid a high price for your treason, Sakurahide.
No nie wierzę, nie żyje. Wujaszek. Czyli nawet się nie musieliśmy z nim prać.
Toda! Beat me to him. Ayame? No, such a clean cut. Must have been Tetsumaru.
Aha, ja wiem kto to. Ten kolega z tą siatką na klacie to zrobił. Nie Ayame. O!
Ayame znalazła tą, tą księżniczkę, tak?
Rikimaru, protect Princess Kiku.
To jest ta księżniczka? Myślałem, że jest trochę starsza. Mhm. Wow, cutscenka. Z kim on się tłucze? Co to jest za laska w ogóle? O nie! Nasz przyjaciel z siatką na klacie poleciał. Spokojnie uczyli nas pływać w szkole dla ninjów. Ninjago. Tylko został jego śmierdzący srajtaśma jego. Pływa sobie po wierzchu. I ninja, dostaliśmy ninja. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tej części i na pewno kiedyś jeszcze powrócimy za tysiąc, dziesiątki tysięcy lat do Tenchu dwa, żeby wreszcie... Właśnie kto jest teraz last bossem? No nie wiem. Wydaje mi się, że, że ten dziwny czarny typo, co tak se śmiga i też kopie. Dobra, na razie, trzymajcie się, cześć, dziękuję, cześć!